Adrianna Borek pokazała, co zrobili jej rodzice przed finałem T Z G. Bank rozbity. Finał Tańca z Gwiazdami był wręcz naszpikowany niespodziankami, zaskakującymi sytuacjami, a nawet wyznaniem miłości. Program wygrała para numer pięć Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke. Trzecie miejsce zajęli Adrianna Borek i Albert Kosiński. Aktorka kabaretowa przed finałowym odcinkiem pokazała w sieci, jak wspierają ją rodzice. Zdjęcie szybko stało się hitem internetu. Finał Tańca z Gwiazdami odbył się w niedzielę jedenastego maja bra. Na parkiecie widzowie zobaczyli trzy pary, które rywalizowały o kryształową kulę: Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke, para numer pięć, Filip Gurłacz i Agnieszka Kaczorowska, para numer osiem, oraz Adrianna Borek i Albert Kosiński, para numer dwanaście. Najlepsza okazała się gwiazda TikToka i jej taneczny partner. Adrianna Borek zajęła trzecie miejsce w finale Tańca z Gwiazdami. Aktorka kabaretowa i tancerz finałowy odcinek Tańca z Gwiazdami zaczęli od paso doble do utworu Final Countdown Europe. Adrianna zadedykowała go Albertowi Kosińskiemu, najlepszemu tancerzowi szesnastej edycji. Natomiast Albert swojej narzeczonej Oldze Frycz. Następnie para numer dwanaście zatańczyła walca wiedeńskiego do piosenki I Have Nothing Whitney Houston. Ten taniec nas tak przeczołgał emocjonalnie. Ale robota została wykonana, powiedziała Adrianna Borek przed kamerami Tańca z Gwiazdami. Ostatni taniec, czyli freestyle w wykonaniu Borek i Kosińskiego zaczął się od skeczu kabaretowego, a później para zawirowała na parkiecie w rytm piosenki The Rembrandt I'll Be There For You. Ich taneczne popisy zyskały uznanie nie tylko jurorów, ale widzów. Ostatecznie jednak Adrianna Borek i Albert Kosiński zajęli trzecie miejsce w finale Tańca z Gwiazdami. Rodzice Adrianny Borek zrobili to przed finałem Tańca z Gwiazdami. Tuż przed finałowym odcinkiem tanecznego programu Polsatu, Adrianna Borek zamieściła w mediach społecznościowych zdjęcie swoich rodziców. Seniorzy wyginają się na nim w kształt liczby dwanaście. To charakterystyczna poza, którą wykonywała Ada i Albert po swoich występach w Tańcu z Gwiazdami, zachęcając do oddawania na nich głosów, czyli parę numer dwanaście.
Oni, moi ukochani rodzice, wiedzą najlepiej, co przeżywaliśmy z najlepszym tancerzem szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami Albert Kosiński i są naszym największym wsparciem. Już to wiem, że bez względu na wynik dzisiejszego finału Taniec Gwiazdami jesteśmy zwycięzcami, bo mamy i taty. Napisała Adrianna Borek na Instagramie. Zdjęcie zrobiło w sieci furorę i zgromadziło mnóstwo komentarzy od znanych osób. Tomasz Wolny napisał: Bank rozbity. I nic lepszego już dzisiaj nie zobaczymy.